Która ziemi się uczyłaś przy Bogu, w której ziemia jak niebo się stała. Daj nam ognia Twego pasji ostrogi, ale włóż je na człowiecze ciało.
Ty, lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem omie, oniemia, że tem zwycięża, jeno że się broni. Ducha wspomnieniem ich ci nie rozsierdzę. Żyłaś miłością, nie zaś zemsty żołdem, choć serce twardsze masz niż Flandrii twierdze, co ci przyznano nowym pruskim hołdem. Ty, broniąc siebie wbrew wszelkiej nadziei, broniłaś jeno od czarnej rozpaczy wiary, że wolność, prawo, moc idei nie jest czym wiatrem ust, ale coś znaczy. Duchową bronią walczyłaś i zbroją, którą pękał każdy cios obuchem. Więc dziś myśl każdą podłóż ziemią swoją i każdą ziemi swej pięć nakryj duchem. Żadne ciemiana na to nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czemś największem, czem być można, sobą.
Która jesteś jak nad czarnym lasem blask pogody słonecznej Kościół. Nagnij pochmurną broń naszą, gdy zaczniemy walczyć.